Witam serdecznie, moi drodzy. Mała aktualizacja z postępu prac u nas na budowie. Co my tutaj mamy zrobione? Większość procesu kładzenia tych płytek, tak jak już mówiłem, jest na kanale Co dziś robimy, ale tu pokażemy, teraz mamy akurat przerwę, ponieważ tam wjechał ogród, więc tu pokażemy, co będziemy robić w następnej kolejności. Ościeża, które są przy naszych oknach. Początkowo był plan, żeby dojechać płytką do ościeży i tutaj zostawić normalnie gips, wygipsować i potem pomalować. Natomiast uznałem, że nie będzie to zbyt ładnie wyglądać, a poza tym ościeża były bardziej rozwarte. Żeby to wyprostować, wjechała płytka z listwą. Tutaj już nie docinałem tego do kąta. Z tego powodu, że ten gres się ciężko szlifuje, przypala się, może ja nie mam odpowiedniego sprzętu, natomiast leciała listwa, też jest to wykonane estetycznie dookoła. Parapecik został wykonany również z płytki. On jest na płask, nie jest akurat pod spadem, więc tak to wygląda. Nie robiłem z dwóch płytek, żeby było mniej cięcia, trzymałem się tych wyznaczonych linii przez nasze płytki, także wszędzie tutaj jest kontynuacja. Zabudowę toalety już mieliście okazję zobaczyć, jak została wykonana. Powiem Wam, że razem z tą szarą płytką wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Na podłogę wjedzie ta sama płytka oraz na zabudowę wanny. Wanna w przyszłości, ponieważ jeszcze nie jest zakupiona, jest dopiero w planach. Mamy już na oku dwa rodzaje wanny, więc będzie na pewno kontynuowana budowa tej łazienki. Odpływ liniowy. Tutaj, jak możecie zobaczyć, zostało już dorzucone płytki i w tej łazience robię na odwrót jak w tamtej małej łazience, czyli najpierw ściany dojeżdżam do końca, a potem analogicznie sobie tutaj trzeba będzie dołożyć tą podłogę i gdzieś tutaj miałem listwę spadkową, poczekajcie. To jest nasza listwa spadkowa, listwa spadkowa jakaś nienadzwyczajna, po prostu z Castoramy chyba 90 niecałe złotych kosztowała. Ona się charakteryzuje z tym, że tutaj profil ma na płytkę po całej szerokości równy odstęp, natomiast z drugiej strony sobie idzie klin, chyba od 2 cm do zera albo od 1,5 cm do zera. No i jest prawo i lewostronna, więc musicie sobie ustalić, z której strony będzie montowana. U nas będzie akurat montowana tutaj. I tak to wygląda, więc plan działania na dzień dzisiejszy jest taki, że zaraz się przebieram i tu kontynuuję te ościeża, ponieważ góra została do doklejenia, już mi się wczoraj nie chciało po tego podpierać. Dzisiaj to sobie ładnie poobrabiam. Chodźcie jeszcze do drugiej łazienki. Druga łazienka już jest umyta i przygotowana pod silikony. Jeszcze tylko tutaj trzeba dorzucić troszkę fugi. Przycisk zamontowany i powiem Wam, że wycinając otwór pod przycisk, rzeczywiście producent zaleca, żeby szczelina pomiędzy naszym plastikiem a płytką została 3 mm i tak zróbcie, bo ma bardzo małe pole krycia ten przycisk, dlatego tutaj trzeba się postarać. Kabina wjechała 141, natomiast kabina ma możliwość rozszerzenia się chyba po 2 cm z każdej strony, więc lekki zapas był. Trzeba było dwóch osób, w jedną osobę no też dałoby radę, ale myślę, że byłoby to o wiele ciężej. Przyszedł pies na odbiór, czy odbierasz? No ona odbierze wszystko, najchętniej żarcie ze swojej miski. Zostały zakupione też akcesoria takie jak dwie wiszące szafki oraz umywalka, natomiast nie są na miejscu, trzeba czekać, bo jest na magazynie centralnym, także to w następnych odcinkach. Trochę czasu minęło i moi drodzy, okno zostało dokończone, to wszystko jest już podklejone, taki tip o ramę okienną, dwa kliniki do poziomowania i to nam elegancko zblokuje, tylko pamiętajcie, żeby potem okna nie otwierać. A tutaj taśmą klejącą i jak najbardziej się trzyma. Czyli to jest już temat zrobiony. Zacząłem sobie rozmierzać nasze płytki na podłodze, żeby to już zacząć jakoś sobie układać. I tak coś mnie tknęło, żeby sobie jeszcze wymiarować naszą kabinę prysznicową, ponieważ z moich obliczeń tutaj wyszło dokładnie 80 cm i pół, czyli 80,5, a w tą stronę z racji tego, że te płytki są dosyć nieregularne, wyszło 81 cm. Ja kupowałem kabinę specjalnie, żeby ta regulacja w jedną, jak i w drugą stronę była prawie że o 2 cm. I tak też producent na opakowaniu napisał. Natomiast nie wziął pod uwagę, że ta regulacja jest tylko w momencie, kiedy stosujemy szybę, która jest od ściany do ściany. To wtedy sobie możemy po 2,5 cm z każdej strony rozszerzyć. Natomiast jeżeli mamy kabinę narożną, to wtedy ta regulacja już jest tylko z jednej strony i z drugiej strony. I taki pic, że niby to jest 80 szyba boczna, natomiast po zwymiarowaniu od krawędzi profila do krawędzi profila jest 77 cm i listwa, którą producent dołączył do montażu do ściany, ma 4 cm, ale tylko 2,5 cm możemy sobie wyregulować, czyli nie ma tak naprawdę 80 cm, tylko 79,5. Sprawdzałem, jak można rozwiązać ten problem. Można kupić tak zwany adapter poszerzający nasze profile, natomiast jest to koszt rzędu między 100 a 200 zł i akurat do tej Biony, czy tam Belony, Good Home'a z Castoramy akurat nie mają tych adapterów, dlatego najprostszym sposobem będzie pizdu to spakować, oddać i znaleźć taką kabinę, która będzie pasować, czyli będzie miała krycia 81 na 101 cm Albo więcej. No niestety tak to czasami bywa, że na budowie różne rzeczy mogą się zdarzyć. Lepiej sobie dwa razy zmierzyć, niż potem kombinować. No fakt jest faktem, że płytki sprawiły to, że <laughs> musimy się dopasować teraz do płytek. Wiadomo, że tragedii by nie było, jakby tu było jakieś przesunięcie, no ale w tą stronę jest odpływ, który ma 100 cm, no i wiadomo, że jeszcze tutaj na silikon, no to będzie powyżej 100 cm otwór na kabinę. Tak to wygląda. Także dzisiaj nic nie zrobiłem, praktycznie większość liczyłem, przemierzałem, natomiast też będę się brał za kominek i myślałem, z czego zrobić zabudowę kominka. Myślałem o płytach cementowo-wapiennych, nie, płytach cementowych, ponieważ mam trochę płyt cementowych na podorędziu, na konstrukcji. Natomiast z wieloma osobami rozmawiałem i mówili, że teraz już się praktycznie tego nie robi. Wszyscy używają płyt wapienno-krzemionkowych czy krzemionowo-wapiennych. Generalnie to są takie płyty grubości 3 cm, 120 szerokie, 250 długie. Bardzo lekka płyta i bardzo odporna na temperaturę, także będziemy ją sobie kleić tutaj w tym narożniku do tej ściany na klej, żeby nam stworzyło to odizolowanie ciepłego powietrza od ścian. Zrobimy komorę dekompresyjną, zrobimy zabudowę oto jegomościa, a potem będziemy myśleć, czym to wykończymy. Natomiast no, myślę, że to będzie jak najbardziej dobre rozwiązanie. W zestawie jeszcze producent daje nam jakiś taki właśnie klej. To w ogóle jest wszystko Promata. To jest płyta Promasil. No, zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Jest bardzo leciutka, łatwa w obróbce, więc trzeba uważać, żeby tego nie uszkodzić. Skręca się na czarne wkręty oraz na ten klej, który tutaj dali w zestawie. Potem normalnie siatka elewacyjna, narożniki i wykończenie we własnym zakresie, to co tam chcecie. Czy to będzie gładź, czy to będzie jakiś kamień, czy to będzie mozaika, bądź jakaś inna okładzina, to tylko kwestia wyobraźni. I w małej łazience mamy zamontowaną tą kabinę prysznicową i tutaj mamy szybę, która nam dolega z jednej strony ściany, jak i z drugiej strony ściany. Ona też jest przewidziana na 140 cm i tutaj mamy te nasze listwy montażowe, tutaj, tutaj, które się najpierw montuje do ściany, a potem sobie regulujemy prawo, lewo całą kabinę. I w momencie, kiedy mamy z dwóch stron tą listwę, no to okej, ten zakres regulacji jest naprawdę duży. Możemy to sobie ładnie wyregulować. No natomiast w tym drugim przypadku już będzie kombinacja. Powiem Wam, że tamta kabina była fajna, bo miała te drzwi nieprzesuwne, tylko miała wahadłowe. One się otwierały, zawias był gdzieś mniej więcej tutaj i się otwierały całe na zewnątrz, więc praktycznie cały otwór był do wejścia. No, Nie wiem, jakie będą następne. Zobaczymy, co będzie w sklepie. Mam nadzieję, że będą w dobrych rozmiarach, bo teraz będę to skrupulatnie sprawdzał. Więc moi drodzy, dzisiaj takie krótkie info z budowy. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu bardziej prężnie będzie szła ta praca i postaram się więcej pokazać. Łazienka umyta, klipsy pościągane. Powiem wam, że bardzo ładnie wyszła. Krzyżyki, nie krzyżyki. W miarę równe płytki, nie są idealne, ale jak za cenę 40 zł, to powiem wam, że naprawdę spoko. Te są bardzo ładne, bardzo ładny kolor mają, tylko są nierektyfikowane i wiadomo, że ta fuga, która akurat jest tutaj 2 mm na nierektyfikowanej płytce, wyjdzie większa, więc weźcie to pod wzgląd. Sprawdzałem z Basią, jakie tu fugi dać. Najbardziej pasowała fuga z Atlasa i ona była atramentowa. Zobaczymy. Wydaje mi się, że taka ciemna będzie tu bardzo pasowała. No na pewno nie pójdę w ten kolor, żeby tu wkładować jakieś brązy, bo myślę, że tonacja ciemna będzie lepsza. Także w następnym odcinku w końcu podłoga, no i kabina. Dziękuję serdecznie. Zapraszam do następnych odcinków.